Druga edycja Wiosennej Szkoły Bioetyki myślę, że była ogromnym zaskoczeniem. Gdy tu jechaliśmy, myślę, że każdy miał jakieś nadzieje, jakieś refleksje, jakieś oczekiwania. Ja też mogę po sobie oczekiwać i tak jakby wnioskować, że wydawało mi się, że takim głównym tematem, który nas zatrzyma, będzie temat samobójstw, temat hejtu, temat psychiatrii. I rzeczywiście on nas zaciekawił, zainteresował. Ale co jest zaskakujące dla mnie, okazało się tak naprawdę pewnym zupełnie know-howem, jakimś takim zupełnym clue programu, okazała się sztuczna inteligencja, która wydaje się jakąś abstrakcją, a jednocześnie dla nas jest czymś codziennym, jest czymś, z czym mamy na co dzień kontakt. Pytanie o to, jak ta sztuczna inteligencja będzie się rozwijać. Czy ona będzie szła w kierunku tego, żeby ze sztucznej stać się w jakiś sposób neonaturalną inteligencją? Czy sztuczna inteligencja jest w stanie wejść w naszą emocjonalność albo kopiować naszą emocjonalność? Więcej, czy my możemy wejść w relację z tym, co stworzymy na bazie sztucznej inteligencji? To są pytania tak fascynujące, z jednej strony przerażające, ale z drugiej strony to jest jednak też coś takiego, że my... Ja zacząłem w ogóle tą szkołę tą szkołę bioetyki, od wiosenną szkołę bioetyki, od cytatu z Jana Pawła, by wiara nie lękała się rozumu. I to nielękanie się jest dla mnie w ogóle takim bardzo ciekawym zjawiskiem, bo my badając, pytając, bardzo często mamy w sobie lęk, ale z drugiej strony mamy tak silną fascynację, że ona powoduje, że szukamy i pytamy dalej. Myślę, że ten lęk nie jest czymś złym, bo ten lęk być może jest pewnego rodzaju takim naturalnym hamulcem, który pozwala nam na to, żeby w pewnym momencie powiedzieć stop, dalej nie idziemy. I chyba jest trochę tak ze sztuczną inteligencją, bo my ze sztuczną inteligencją chyba mamy więcej pytań niż odpowiedzi. I co ciekawe, gdy pytamy o to ową sztuczną inteligencję, to nadal dojść można do wniosku, że te odpowiedzi nie są zbyt inteligentne. One są wykreowane przez człowieka. Więc warto z perspektywy etycznej patrzeć na sztuczną inteligencję, mając na względzie pewien naturalny hamulec, który nie powinien wiązać się z lękiem, tylko bardzo inteligentnym, rozumnym ocenieniem rzeczywistości, że tu możemy iść, ale tu się wstrzymajmy.
Jakieś plany na przyszłość, jakieś wątki trzeba rozszerzyć?
Myślę, że takim wątkiem jest neuroetyka i w ogóle pytanie, które zostało postawione tutaj, fascynujące, ciekawe. Z mojej perspektywy takiej interdyscyplinarnej to jest też odkrycie czegoś nowego. Neurologia to jest dziedzina wiedzy medycznej bardzo konkretna, bardzo biologiczna, byśmy powiedzieli. Etyka z kolei jest pewnym elementem, który jest dziedziną filozofii. I popatrzmy, spotykają się tak naprawdę dwa różne elementy troszeczkę, jakbyśmy spotkali Eskimosa z Afrykańczykiem, którzy nagle dla siebie stają się fascynujący. Jeden i drugi nie zna swojej przestrzeni kulturowej i chyba mamy coś takiego właśnie w neuroetyce, gdzie korzystając z pewnej refleksji etycznej, my wchodzimy w świat bardzo, bardzo mocno naukowy, bardzo mocno policzalny.
Jednocześnie okazuje się, że zadajemy pytanie, jakie jest źródło naszych wyborów. Sprowadzenie tego tylko do neurologii będzie błędem, ale jednocześnie jeżeli etyka zapomni o biologii, również będzie to jakby myślenie troszeczkę nie do końca racjonalne. To spotkanie neurologii i etyki, biologii i etyki widzimy po kolejnej szkole, wiosennej szkole bioetyki, że jest czymś fascynującym. Nie jest to coś nudnego, co na przykład dla rasowego byśmy powiedzieli biotechnologa czy biologa będzie jakąś tylko dywagacją, tylko jest bardzo konkretnym zwróceniem uwagi na to, że te dwie dyscypliny się spotykają. I może z takiego elementu czysto teoretycznego wejdziemy, tak chociażby jak nasi koledzy Amerykanie, na pewien etap praktyczny, gdzie bioetyk będzie tak naprawdę obowiązkowym towarzyszem badań biologicznych, obowiązkowym towarzyszem badań genetycznych czy neurologicznych, bo sama policzalna wiedza to już troszeczkę za mało. Musi być bardzo uporządkowana refleksja, która pomoże owemu badaczowi.